No pamiętam, pokazywałeś mi zdjęcia z tego spaceru, jak byłeś na wysokości ponad pięciu, pięciu tysięcy metrów, co nie ponad. I widziałeś szczyt.
Jak weszliśmy wreszcie do tej miejscowości Gokyo, która była na cztery tysiące osiemset metrów, to zostało nam już tylko wspięcie się na pobliską górę o nazwie Gokyori, bo to był taki właśnie punkt docelowy zwieńczenia naszego trekkingu. Ta góra miała pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć metrów chyba. No i była tak położona, że z, dookoła roztaczał się widok w każdą stronę i ten widok zapierał dech w piersiach. Najpierw jeszcze może wspomnę, że na tą górę wchodziliśmy chyba ze cztery godziny. Mieliśmy do podejścia sześćset metrów albo trzy godziny, ale byliśmy bardzo wyczerpani, byliśmy chorzy na antybiotyku i na dodatek dawała nam się we znaki też y, ta wysokość. Ale jak już się wreszcie dociułaliśmy, to po prostu szczęka mi spadła.
Tak.
Poczułem się, jakbym naprawdę był na tym dachu świata. Było też stamtąd widać Mount Everest, więc jak już się tam znaleźliśmy, najpierw się porozglądaliśmy. Nie, najpierw odsapnęliśmy, potem się porozglądaliśmy, potem porobiliśmy sobie zdjęcia, a potem spędziłem z dwadzieścia pięć minut siedząc sobie na skale i patrząc na te góry. I poczułem taki medy- taką medytacyjną spokojność. Poczułem się taki wyciszony. Poczułem, jakby jakaś energia do mnie płynęła z tych gór. No i też miałem taką myśl, że jak tam się wspiąłem, to kurczę, jak wlazłem na dach świata, to wszędzie dojdę.
To jest piękna perspektywa. Też taka no, symboliczna, jakby nie patrzeć. Ale tu wydaje mi się też poruszyłeś coś ciekawego, bo, bo pamiętam wcześniej opisywałeś różnicę między buddyzmem a hinduizmem, to mówiłeś o tym, że w jakimś stopniu być może to też wynika z realiów, w jakich oni żyją. To znaczy hinduizm, dużo się dzieje, krąg życia jest cały czas, przeplatanie się życia i śmierci. Tymczasem buddyzm, a zwłaszcza tam, gdzie ty byłeś, masz te tereny górzyste, ciszę, spokój. I to jak ty opowiadałeś o tym, jak byłeś na szczycie, że czułeś spokój, jakby płynął do ciebie taka energia z tych gór. To mi się kojarzy bardzo, jakby właśnie, jakbyś poczuł ten aspekt buddyzmu, jakby być może.
Tak. Tam zresztą w, w Gokyo miejscowość jest dlatego, że tam są święte jeziora Hindusów i buddystów. To są, to jest najwyżej położony zespół zbiorników wodnych na świecie. I właśnie to są wielkie, piękne jeziora z błękitną wodą. Co roku na jesień zbiera się tam chyba pięciuset mnichów, którzy się kąpią w tej wodzie. Jakieś tam ceremonie robią.
No i właśnie wydaje mi się, że z tych miejsc kultu też jakby one mówią do ciebie, niezależnie czy to jest miejsce twojej religii, czy nie, to czujesz jakąś taką energię duchową, która do ciebie płynie i wydaje mi się, że to ma na pewno odzwierciedlenie w, właśnie w buddyzmie. Bo kiedy usiądziesz sobie, ja zresztą y, usiadłem właśnie w tak w siadzie skrzyżnym i tak jeszcze rozłożysz sobie ręce, ja akurat trzymałem na kolanach, to po części przez ten wiatr albo może to słońce, które cię ogrzewa, naprawdę to było takie sugestywne. Czułem, jakby te góry przesyłały mi jakąś energię, więc łatwo jest mi sobie wyobrazić, dlaczego w takim kierunku poszła duchowość w tym obszarze.
Ale super.
A miałem też właśnie interakcję swoją drogą z buddyjskimi mnichami, bo schodząc poszliśmy z takim małym deturem, zrobiliśmy sobie małe zwiedzanko i zahaczyliśmy o taki klasztor w Tengbocze. To był klasztor na takim wzgórzu. Żeby się tam dostać z miejscowości, w której spaliśmy poprzedniego dnia, było trzeba tylko zejść sześćset metrów i podejść znowu sześćset metrów.
Tylko.
No, <laughs> jak wreszcie doszliśmy, zobaczyliśmy ten klasztor i pozwolili nam wejść do środka, tam pooglądać. W samych tych pomieszczeniach w środku było trzeba być na boso. Podłoga była bardzo zimna, ale było tam bardzo pięknie. Widziałeś chyba zdjęcia tego ołtarza, który ci pokazywałem, nie? Taki kwadratowa świątynia, ściany bardzo barwnie pomalowane w jakieś różne wzory i sceny przedstawiające jakieś tam y, scenki z życia Buddy albo jakieś inne rzeczy, w które tam właśnie buddyści wierzą. I taki wielki, piękny, ażurowy ołtarz pomalowany kolorami tam na czerwono, złoto, pomarańczowo, błękitno, zielono. Niesamowite wrażenie to robiło. I właśnie ja w tym klasztorze chciałem poświęcić tankę, czyli taki obrazek buddyjski, który miałem. To się w ogóle wzięło z takich mm, ołtarzyków jakby przenośnych, bo buddyści, ponieważ je przenosili z miejsca na miejscu, to robili takie sobie ikony na płótnie, które przedstawiają często jakieś właśnie religijne motywy ważne dla nich. Poprosiłem, czy ten kapłan mógłby mi to poświęcić. Czułem się tak trochę niepewnie przedtem, bo jestem innowiercą i co ja chcę od niego w ogóle, może mnie tutaj zbeszta, że o co ci chodzi, człowieku. Nie, po prostu powiedział, uśmiechnął się tam, wziął ten obrazek ode mnie, kiwnął głową, nie jestem pewien, czy coś powiedział i odmówił jakąś właśnie modlitwę, pomachał jakimś takim specjalnym piórkiem, które wziął z ołtarza i jakby, nie wiem jak to nazwać, oni na to mówili charm. No nie powiedziałbym, że rzucił urok, też nie powiedziałbym, że pobłogosławił, bo to mi się kojarzy z chrześcijaństwem, ale uświęcił w jakiś sposób ten mój obrazek i w ten sposób mam bardzo cenną pamiątkę.
I właśnie to było też fajne, bo to nie był jakiś główny mnich, tylko to był taki adept po prostu. I nie byłem też pewien, czy on będzie wiedział, jak to się robi. A to się okazuje, że wiedział, jakby przypuszczalnie już to robił kilka razy. To też było dla mnie fajne, że nawet ci początkujący praktykanci są jakby zaangażowani w tę swoją religię i nic w niej nie jest im obce. Jakby są tacy, no nie wiem.
Nie ma tajemnic.
Tak. I są całym sobą po prostu.
Super.
A widzieliśmy też, jak mnisi w skarpetach i sandałach grali w ogóle w piłkę na tym, na podwórku tam w ich klasztorze. <laughs> To było...
Nie wiedziałem, że oni grają w sporty i takie rzeczy robią.
A grają. Bardzo ciekawe to było zobaczyć, bo zazwyczaj mi się mnisi tybetańscy kojarzyli z takimi transcendentalnymi bytami, które jak dotkniesz, to w ogóle nie wiadomo, czy twoja ręka na wylot nie przejdzie, a to się okazuje, że grają w piłkę.
Kurczę. Ale fajnie. Czyli mają czas na zabawę.
Tak.
Ale bycie mnichem też swoją drogą to jest ciekawa rzecz. Pamiętam, jak Alana Wattsa dużo słuchałem, to właśnie mówił o tym, jaką jakby ona jest funkcją, jaką funkcję mają mnisi dla ludzi z zachodu. Że stanowią pewnego rodzaju symbol tego, takiego przeświadczenia, że nie jest poważne nic. W takim znaczeniu, żeby nie brać życia na poważnie, bo oni przypominają nam o tym, że to, co my robimy, jest zabawą. Jak myślę teraz o tym i o tym, co ty powiedziałeś, to tym bardziej jakby te słowa dla mnie nabierają sensu więcej.
Masz na myśli mnichów zachodnich czy mnichów buddyjskich?
Buddyjski.
Mają taki stoicyzm w sobie. Nie traktują rzeczywiście rzeczy na poważnie. Jak coś mają, to się cieszą, a jak nie, to się nie smucą. I to jest też właśnie ciekawe, bo to jest tak stricte kojarzone z buddyzmem, ale moim zdaniem ma też w sobie element wywodzący się właśnie z hinduizmu, bo w Indiach jakby cierpienie i utrata czegoś, co może być dla ciebie cenne, jest tak wszechobecne, że nie można sobie z tego nic robić, bo po prostu nie dałoby się żyć. Myślę, że stąd też się to mogło wziąć, że buddyjscy mnisi do niczego się nie przywiązują, chociaż oni popchnęli to jeszcze dalej.
Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.